Bo gdy w grę wchodzi ludzkie życie, to zawsze należy o nie walczyć do końca. Dowiodła tego historia dwójki radzieckich kosmonautów, którzy wpadli w tarapaty, gdy ich sojuz wylądował na powierzchni zamarzniętego jeziora Tengyz w Kazachstanie. Przez panującą śnieżycę, lód i bagna ekipa ratunkowa nie mogła dotrzeć do załogi. Wnet otwarty w efekcie zwarcia spadochron kapsuły nabrał wody i wciągnął sojuza pod powierzchnię. Kosmonauci nie mogli już samodzielnie otworzyć śluzy, radio przestało działać, a otwory wentylacyjne zostały zalane. W zamarzającej kapsule załoga walczyła o przetrwanie. Bez dopływu powietrza i bez zasilania systemu podtrzymywania życia Sowietom groziło uduszenie. Czas więc gonił. Gdy rankiem odnaleziono statek, wbrew zasadom odholowano go do brzegu helikopterem. Wszyscy myśleli, że jest już jednak za późno i załodze musiało zabraknąć powietrza. Jaka więc zapanowała radość, gdy po otwarciu włazu odkryto, że kosmonauci, chociaż nieprzytomni, to jednak wciąż byli żywi. Przetrwali pomimo wyczerpania i pokazali, że nikogo nie można skreślić.